Witam w kolejnej odsłonie. Dzisiaj zajmiemy się gwintem na świecy. Jest zerwany, trzeba go poprawić. Mam nadzieję, że pójdzie sprytnie. Dzięki takiemu zestawowi. Zestawy są gotowe. W zestawie mamy gwintownik do tego typu gwintów, do tego typu reparaturek, wiertło i tych dwóch elementów musimy używać do konkretnego zestawu, do konkretnych sprężynek. To jest akurat zestaw na dziesięć, M dziesięć razy jeden, także to jest odpowiedni skok do, do tej świecy. To co? Wiercimy, gwintujemy i trzymamy kciuki, żeby to się udało. Otworek wywiercony. Tutaj nie jest pełny gwint, tu jest gwintu do połowy. Tak jak tutaj widać na świecy. Gwintowniczek, troszkę W D. Staramy się to zrobić prosto. Ładny gwint. Ja zastosuję odrobinę Loctite'u. Mierzę sobie tutaj, ile mam tego gwintu.
dziesięć. Tutaj odjąć trzy, czyli osiem. cztery zwoje muszę sobie obciąć. Zobaczymy trzy. Trzy zwoje. Trzy zwoje i tutaj muszę sobie teraz zlikwidować zadziorka po cięciu. Teraz bierzemy nasze urządzenie. Się okazało, że troszeczkę za mało obciąłem sobie, ale to teraz tutaj mam dostęp, to mogę to ten błąd naprawić. Jeszcze kawałeczek.
Gwint naprawiony. Spróbuję inną świecą. Nie wiem, czy ta świeca ma dobry ten gwint. Ona tak ciasno wchodziła. Zobaczymy inną świecę. Tak. Tamta świeca ma uszkodzony gwint. Ta jest dobra. Elegancko w palcach wchodzi. Mam nadzieję, że to wytrzyma. Powinno. Powinno, ponieważ świeca się wkręca raz i raczej nic się nie powinno z nią dziać. Zobaczymy, przyciścimy ten gwint. Ogólnie świeca jest sama w sobie dobra, motocykl na niej działał. Nie widziałbym potrzeby, żeby ją wymieniać. Poza tym, że ten gwint jest taki nieodpowiedni. Coś z tym gwintem jest nie tak. Coś z tym gwintem jest nie tak i dlatego ta, świe- ta świeca uszkodziła Uszkodziła gwint. Okazuje się, że ta świeca ma gdzieś walnięty gwint. Dlatego zastosuję tą świecę. Ci, co oglądają moje filmy, wiedzą, co to za świeca. Ja ją kupiłem na próbę do mojego Zontesa. Ona była do oddania pod jednym filmem. Nikt się nie zgłosił chętny. Także ze względu na to, że jest możliwość jej przeszczepienia jej do innego motocykla, to tak też zrobimy. Proszę, jak ładnie siedzi nowa świeca irydowa. Nowa, używana ledwo paręnaście kilometrów. Czy parędziesiąt? Już nie pamiętam, setkę może zrobiłem. Naprawa gwintu głowicy w domu. Polecam każdemu dorosłemu mechanikowi. Nie trzeba wysyłać głowicy do warsztatu. Można zrobić to w domu. I można tak postąpić z wszystkimi gwintami. Tylko należy pamiętać, żeby stosować zestawy z odpowiednim skokiem gwintu do naszego zapotrzebowania. Czas naprawy to jest około piętnaście minut. Nie jest to pełny gwint, bo tutaj tak czy inaczej nie był pełny gwint nigdy. No i daje nam to możliwość w razie uszkodzenia, kolejnego uszkodzenia tego gwintu, daje nam to możliwość jeszcze dodatkowej naprawy na przykładowo większy gwint, wstawiając tutaj tulejkę. No, ja tutaj nie chciałem wstawiać tej tulejki ze względu na te kanały wodne i to, że względem odlewu ta świeca tak czy inaczej tutaj oryginalnie nie była wywiercona w środku. Dodatkowo mamy tutaj ciasno kanały, kanały, gniazda zaworowe i mogłoby to troszeczkę nam przeszkadzać. Dlatego zamiast tulejki zastosowałem sprężynki i myślę, że to wytrzyma. Należy pamiętać, żeby kupując taki zestaw naprawczy, wybierać zestaw o odpowiednim, odpowiednim skoku gwintu. No i tutaj mam M dziesięć, skok gwintu jeden milimetr. Jakby ktoś był zainteresowany, linka do takiego zestawu wrzucę w opisie filmu. Zresztą jak zwykle, jeśli chodzi o produkty, z których jestem zadowolony, Yy, Koszt, koszt takiego zestawu na chwilę obecną to jest jakieś czterdzieści osiem złotych. Yy, Wyróżnia się on tym, że jest tutaj w nim piętnaście sprężynek, a nie dziesięć, tak jak w większości tego typu zestawów. Jeśli naprawa się podobała, pamiętaj, dawaj łapkę w górę i subskrybuj kanał, jeśli tego jeszcze nie robisz. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.